Dzisiaj zapraszam Cię w podróż do jednego z najważniejszych miejsc kultu Maryi w Polsce.
Szczęść Boże! Zapraszam Was, drodzy czytelnicy Królowej Różańca Świętego, dzisiaj do sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach w Zakopanem. Tutaj to sanktuarium powstało jako wotum dziękczynne za ocalenie życia Jana Pawła II. Zapraszam Was do środka.
Historia sanktuarium fatimskiego na Krzeptówkach sięga 1950 roku. Do stolicy Podhala przybyli wtedy pallotyni. Dekadę później do Zakopanego trafiła figura Matki Bożej Fatimskiej. Był to dar od biskupa Fatimy dla kardynała Stefana Wyszyńskiego. Poświęcił ją ówczesny biskup krakowski, ksiądz Karol Wojtyła. Od tego momentu datuje się istnienie sanktuarium na Krzeptówkach. Figura pielgrzymowała później po całej Polsce. Obecny kościół Matki Bożej Fatimskiej jest realizacją ślubowania księdza Mirosława Drozdka złożonego po zamachu na Jana Pawła II 13 maja 1981 roku. Zapowiedział on wtedy budowę kościoła jako wotum dziękczynnego za ocalenie życia papieża. Ksiądz Drozdek znany był też z szerokiej działalności szerzącej orędzia fatimskie, różaniec oraz nabożeństwa sobót. Budowę kościoła rozpoczęto w 1990 roku. Kardynał Macharski wmurował w fundamenty dwa kamienie węgielne z Fatimy i z Rzymu. Budowa trwała 5 lat. Konsekracji kościoła dokonał Jan Paweł II w czerwcu 1997 roku. Świątynia łączy tradycyjną architekturę podhalańską z nowoczesnymi rozwiązaniami. Zarówno bryła, jak i dekoracje nawiązują do stylu góralskiego, oddając ducha regionu. Tuż przy sanktuarium znajduje się kaplica Niepokalanego Serca Maryi. Obecnie Polska Fatima w Zakopanem notuje rekordowy napływ wiernych z całego świata. Liczba pątników przekracza milion, co czyni je jednym z najbardziej uczęszczanych miejsc pielgrzymkowych w Europie. Sanktuarium jest dziś centrum kultu fatimskiego w Polsce. Więcej na ten temat przeczytasz w dwumiesięczniku Królowa Różańca Świętego. W tym wydaniu znajdziesz szereg tekstów nawiązujących do kultury i pobożności góralskiej. Zapraszam Cię do sięgnięcia po nasze czasopismo. Informacje znajdziesz w opisie. Do przeczytania. Marek Woś, redaktor naczelny.